Siemkaneczko, ja jestem Glawix i przedwczoraj wróciłem z obozu Kulka. Bardzo mi się podobało. No, wczoraj Portugalia wygrała z Walią dwa do zera. Kurde, Portugalia. No, a dzisiaj chcę wam przedstawić meczyk Niemcy, Francja. Zobaczymy, kto dojdzie do finału.
Dzień dobry Państwu, przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych i powiem, że choć to spotkanie towarzyskie, to jestem przekonany, że emocje gwarantowane.
A to spotkanie będą komentować Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dla części piłkarzy to też i doskonała szansa na zapewnienie sobie częstszych występów w kadrze.
Wiem, że wszyscy będą myśleć, że Niemcy wygrają z Francją, ale ja chciałem zobaczyć, jak sobie poradzę właśnie grając z Niemcami, reprezentacją Francji. No, Francja też jest niezła, tak? To sobie zobaczymy, jak poradzi. Jak poradzi się. Hehe. No.
Te drużyny grały ze sobą aż dwadzieścia sześć razy i można powiedzieć, że rywalizacja była dość wyrównana.
Ale ma włopiaste oczy, hehe.
Niemcy wygrali dziesięć spotkań, a Francuzi jedenaście.
Racja, ale wydaje mi się, że zwycięstwa reprezentacji Niemiec przychodziły w ważniejszych momentach. Myślę, że trójkolorowi chętnie oddaliby wszystkie wygrane w towarzyskich meczach za ten jeden półfinał Mistrzostw Świata z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku.
Zawodnicy grający w dzisiejszym meczu zdają się być bardzo podekscytowani możliwością sprawdzenia swoich umiejętności.
Niewątpliwie już samo powołanie do kadry jest zaszczytem, którego nie każdy dostępuje, a przed nimi występ przed pełnymi kibiców trybunami.
Przygotowania Parc des Princes do finałów Euro dwa tysiące szesnaście to prace warte siedemdziesiąt pięć milionów euro.
Najważniejsze jest przystosowanie do zwiększonych wymagań dotyczących meczów międzynarodowych oraz powiększenie przestrzeni dla V I P-ów, ale także zwykli kibice odczują poprawę komfortu.
No, skład Francji.
Mecz sędziuje Lasse Lagerot.
Skład Niemiec. To Ozil. Ło. Neuer, Ozil, Schuer, Moller. Dobra.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę spotkania. Dobra pozycja do oddania strzału.
No nie.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
No co wy zrobiliście?
No i popędzili mu z pomocą. Świetne podanie. No strzela! Nie ma gola.
No nie.
Piłka poza linią końcową. Rzut rożny dla Francji. Boateng oddala niebezpieczeństwo.
No nie udał się.
Özil.
Dobre przyjęcie zawodników reprezentacji Francji.
Ilkay Gündogan. Boateng. Ach, szkoda, strata.
Dobry odbiór piłki na, po, na, na połowie rywala. To będzie rzut wolny. Rzut wolny. No, wiedziałem.
No, blisko do bramki i jest rzut wolny.
Rzut wolny. Żółta kartka dla Kroosa.
Na samym początku meczu żółta kartka.
U Toni Kroos.
Będą się chyba pilnować, jeżeli nie, skończy się na czerwonej.
Mur przesuwa się o krok do przodu, ale sędzia nie reaguje.
Hmm.
Wyraźnie przesunęli się gracze w murze, a sędzia nawet nie sięgnął po kartkę.
Co jest? No nie!
Jak wykorzystają z takiego miejsca, padają bramki.
Znowu rzut wolny? O, spoko.
To mógł być niebezpieczny rzut wolny i naprawdę niewiele brakowało.
Aż minimalnie, no.
Rzeczywiście mam wrażenie, że widział już piłkę w bramce.
Ilkay Gündogan. Toni Kroos.
Ale wygrana Francji z Niemcami jest bardzo możliwa, naprawdę.
I będziemy mieli wrzut z autu. Toni Kroos. No, błąd, strata.
Dobre rozegranie na rzut karny.
Tak, sędzia nie ma wątpliwości. Rzut karny dla Francji.
No, Niemcy się nie postarali. Co jest?
Wprowadzają kolejnego i to w sytuacji, gdy prowadzą.
Zamiast defensywy wzmacniają napad. Wiadomo przecież, że najlepszą obroną jest atak.
No, sfaulowali mi napastnika, to musiałem go wymienić. Dobra, rzut karny, nie mogę, nie możesz tego zmarnować.
Wspaniale gol!
Noż kurde!
Kapitalnie popisuje się teraz bramkarz.
Niewiele brakowało.
Od rzutu z autu rozpoczną piłkarze Francji. Matuidi. Griezmann.
Agresywna gra Niemców. No, na razie zero zero. Ale przewagę ma Francja.
Aj, teraz strata. Griezmann. Jest okazja!
Zablokowali strzał.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Lacazette! Aj, jak niewiele zabrakło, słupek!
No nie, no słupek, kurde. Teraz trzeba jakoś to taktycznie wymyślić.
Żale.
Nie ma co myśleć! Atakować trzeba. No, halo.
Dobrze i przejął. Schürrle. Özil. Ilkay Gündogan. I ruszają Niemcy. Faul ewidentny, sędzia przerywa grę.
Nie.
Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy?
Łam.
Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę.
No nie było faulu, on sam. No, a tego, tego nie zrobisz, tego. Dobra, weź, wyjdź, nie strzelisz.
Zaczęli z rzutu wolnego. Strzał, ale daleko od bramki.
No. Ha, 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 coś wam nie wyszło. Już. <laughs> Ale dobra.
Schneiderlin.
Dobre rozegranie na własnej połowie i Francuzi przychodzą do ataku prawym skrzydłem.
Dobre, dalekie wybicie. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Ryzykowna, ale udana interwencja. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Lacazette! No, gdyby nie on, byłby gol.
No nie.
Coś mi dzisiaj akcje nie wychodzą.
Schürrle. Miller. Fatalne podanie, no i strata.
No.
Griezmann. Szaleńczo atakuje obrońca. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu.
Bo Francuzi mają tyle akcji. No nie ma już tego zmarnowania.
Piłka w rękach bramkarza.
No co jest?
Reprezentacje schodzą na przerwę. My zastanawiamy się, dlaczego w tej pierwszej połowie nie zobaczyliśmy w tym sparingu żadnej bramki.
No i przerwa. Dobra. No to widzimy się już, jak będzie druga połowa.
Ale mamy nadzieję, że w drugiej połowie będą.
Podwójna zmiana.
Zapomniałem wcześniej w ogóle, że zanim, jak zmieniałem tego napastnika u Francji, że gra Benzema, no.
Wracamy na Parc des Princes. Wszystko już gotowe.
No i trzeba wprowadzić Benzemę, żeby był jakiś gol, no bo tak to nie ma żadnej dobrej akcji.
Można rozpoczynać drugą odsłonę tego piłkarskiego widowiska. Schneiderlin. Miller.
No, akcja Francuzów się nie udała.
Ginter. Ładnie po skrzydle.
To! Wy też słyszeliście Gimper? No nie! Wywal to!
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Lacazette. Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Faul!
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Faul! Co on zrobił?
No, za to może być kartka. Będzie zmiana. Schneiderlin i Schweinsteiger. Özil. Schürrle. Schneiderlin. Celnie do partnera. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. No i mamy dobry, udany odbiór. Sprytnie teraz. Szele! I mamy gol, proszę pana.
I pierwszy gol dla reprezentacji Francji. Jallet.
Strzelec bramki sam wydaje się lekko zaskoczony
A propos, żeby taki odcinek był śmieszniejszy, taki z francuskim akcentem.
Jako obrońca rzadko zapuszcza się w pole karne przeciwnika, ale wyszło pięknie.
Jak nazywa się najlepszy francuski pływak?
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie od innego ujęcia kamery.
Bulbul Tonnerre! Hehehehe, nie, to był słaby żart, wiem.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Özil. A teraz Schweinsteiger.
To teraz się wkurzyli.
Kroos!
Biegnij!
No i mamy bramkę wyrównującą.
No aż! Cross. sześćdziesiąta czwarta minuta.
No, brawo! W powtórce widać, jak sprytnie przechytrzył bramkarza.
Świetny strzał i wielkie brawa za tę akcję.
No dobrze, obejrzyjmy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
No. Dlaczego tak Polacy nie grali? Ja oglądałem ten mecz, ja oglądałem ten mecz.
No i wracamy właściwie do początku.
Na obozie był kurde projektor i sobie oglądaliśmy i po prostu płakaliśmy, jak Polska przegrała z Portugalią, bo to było
Jeden do jednego.
No, stanął na wysokości zadania.
nieuczciwe, błąd sędziego. Co to? Nie umie dopilnować.
Miller.
Dawaj!
Będzie zmiana. Jest akcja sędziego i popatrzmy.
Co? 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 O co wam chodzi?
Trener nie chce ryzykować i ściąga zawodnika z boiska, który ma na koncie żółtą kartkę.
Co? Krosa zmieniają, Boże.
Matuidi. Schneiderlin.
Dobre przejście.
Strata i przy piłce rywale.
No nie.
I Schweinsteiger. Złe podanie i strata w środku pola. Ależ dał się ograć. I Boateng wyjaśnia sytuację. Matuidi. Dobra okazja.
Świetnie interweniuje.
No, żeby bronił, kurde.
Rzut rożny dla Francji.
A propos już tych, wracając do tych meczów Polski, meczy Polski, co ja powiedziałem przed chwilą, nie wiem, ten.
Schneiderlin. Bardzo dobrze, sprytnie rozegrany rzut rożny, ale strzał to jakaś pomyłka.
No to Polska walczyła, Polska walczyła i tyle.
Spójrz na niego, jest wściekły na siebie, wie, że zmarnował świetną okazję.
Doszła dalej. Za cztery lata, kurde, w następnym Euro. Dojdzie do tych finałów.
Mangala.
Ja w to wierzę.
Kapitalnie wychwycił.
Wiem, że dla niektórych to już sukces, że wyszła z grupy, no ale lepiej by było, gdyby Polska przynajmniej do finałów dotarła. Albo półfinałów.
Özil.
Tak niewiele do tego brakowało. Ale teraz zagadałem się!
Walka o piłkę.
Nie!
No, próbuje Schneiderlin.
Proszę, bez faulu, proszę.
Benzema.
Dobra akcja. Benzema przedziera się przez środek.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
No niestety stracił piłkę.
Mats Hummels podaje z powrotem.
Teraz Niemcy się bawią normalnie tą piłką. Jakby byli na treningu.
Özil.
No i przedostałem się na połowę reprezentacji Francji.
No, nie pozwalają sobie odebrać piłki.
Dobrze, dobry przechwyt. Nie, nie widziałem, kto to był. Ale bardzo dobra akcja. Teraz Benzema! Benzema!
Uderza Benzema.
Benzema! I gol, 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 tak!
Prowadzą w samej końcówce meczu.
Drugi gol! Benzema, osiemdziesiąta trzecia minuta i bramka dla reprezentacji Francji.
Niewiele czasu do końca.
Wydawało się, że będzie remis, ależ mamy dramaturgię. Ciekawe, czy rywale się podniosą.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Bramkarz za późno zareagował.
Dwa do jednego to nie jest duża przewaga.
No nie.
Ostatnie osiem minut regulaminowego czasu gry przed nami.
Jeszcze jest tyle czasu na strzelenie gola.
Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Francja z rzutu wolnego. Schneiderlin.
O Boże, co to było za rozegranie? Nie, dokończę.
Bastian Schweinsteiger.
Dobrze.
Szansa! Próbują, z pewnością spróbują doprowadzić do wyrównania po tym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Będzie kolejny rzut rożny. Bastian Schweinsteiger. Ależ to była szansa na doprowadzenie do remisu.
No, niewiele brakowało, żeby było dwa dwa.
Może następnym razem im się uda.
Dobry przechwyt!
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal.
I Francuzi są znowu przy ataku. Koniec!
No i mamy koniec tego spotkania towarzyskiego.
Koniec meczu. dwa jeden dla Francji.
Rywale zostali pokonani różnicą jednej bramki.
Ciężki mecz. No.
Zwycięzcy wykorzystali stwarzające się szanse i jest efekt.
Wygrana Francji z Niemcami to jest możliwe, możliwe. Dobra.
Wygrana w takim meczu to nie to samo, co w grze o punkt.
No a więc, dobra, no to za chwilę się widzimy.
Ale dodaje piłkarzom pewności siebie, pewien komfort psychiczny, a to istotne w ważniejszym.
Pa. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał.
Grałem Francją z Niemcami, no i wygrałem. To jest możliwy mecz. Możliwa wygrana. Okej. No. No to mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie lajka. Jak się nie spodobał, to zostawcie dislike'a oczywiście. Ja wam nie rozkazuję. No a więc bez przedłużania. Jak coś, to możecie w ogóle napisać w komentarzach, jak spędziliście na razie, albo jak spędzacie, gdzie jesteście na razie w te dwa tygodnie wakacji. No i tyle. Narka.